Do umycia rąk wykorzystamy nasze mydełko w listkach. Możemy wykorzystać też czysty śnieg, który jest szorstki. Mydło oczywiście jest ekologiczne, nie wpływa negatywnie na środowisko. Po umyciu dokładnie rąk możemy je spłukać czystą i bieżącą wodą. Takie listki są wygodne nawet w podróży, są wodoodporne, niż wykorzystywać taką dużą kostkę mydła. Pozdrawiam.